Jest nienaganny, nieubrany, nie pali, nie używa ostrych przypraw, nie pije, ale wie wszystko o winie i innych alkoholach. To sommelier zajmujący się gośćmi w wytwornej restauracji.
Ale bardzo dobrze sobie pan z tym poradził. I teraz ostatni moment właśnie zakręcenia korkiem, żeby delikatnie wpuścić powietrze do butelki, żeby było takie ciche syknięcie.
Michał Jańczyk zaczynał od pracy w kuchni. Sprzątał, mył kotły, potem był kelnerem. Dzisiaj ma opinię najlepszego sommeliera w Polsce. Od 2 lat prowadzi w Krakowie szkołę dla sommelierów.
Zawód sommeliera polega głównie na tym, że dajemy siebie innym ludziom. Dajemy swój uśmiech, swoją osobowość, swój dobry humor,
Zawód sommeliera wymaga uczenia się przez całe życie, żelaznej konsekwencji i żelaznej dyscypliny.
ponieważ przez cały czas mamy kontakt z alkoholem. Wiadomo, że jak jest alkohol, jest to używka, jest pewna pokusa. Przy każdym kolejnym alkoholu, przy każdym kolejnym winie stajemy trochę nad krawędzią, czy wypić ten łyk więcej, czy nie. Z każdym